Ten niebieski testament niechaj będzie pochwalony od nas wszystkich uwielbiony. Niechaj będzie pochwalony. Ten niebieski testament. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste wysłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, się za nami. Święta Panno nad Panami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko miłosierdzia, módl się za nami.
Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewica, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Pobożna, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości Aniołowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszyciel postrawiony, módl się za nami. Stworze niewierny, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez skazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo wniebowzięta, módl się za nami. Królowo Serca Świętego, módl się za nami. Królowo rodziny, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo Zakonu Katolickiego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Panie nasz Boże, nam Cieszyciel życia, tajemnicy Najświętszej Maryi Zawsze Dziewicy, uwolnij nas od doczesnych i obdarz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O O Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza.
Przez dziewięć świętych miesięcy kiedyś Syna Bożego w żywocie nosiła. Maryja, nosząc Boga pod sercem, przeżyła swój prywatny adwent. Wiele wtedy się działo w jej życiu. Najpierw podróż przez góry do domu Elżbiety i Zachariasza, pomoc starszej kuzynce w jej połogu i pierwszych dniach życia Jana Chrzciciela, potem powrót do Nazaretu i niebezpieczeństwo, na które mógł ją narazić jej błogosławiony stan. Zanim święty Józef podjął swoją szlachetną decyzję, pouczony we śnie przez anioła, Maryja trwała w niepewności, narażona na cierpkie uwagi sąsiadów lub wręcz na zaciekłe oczy faryzeuszy, którzy pewnie czekali tylko na to, żeby ukamienować niewierną. W końcu razem z Józefem odbyła podróż do Betlejem, ale, a i tam doznała odrzucenia, będąc w stanie błogosławionym. Dwa razy powiedziane jest, że Maryja rozważała wszystkie swe sprawy Boże i przechowywała je w swoim sercu. Gdybyś, Maryjo, mogła nam opowiedzieć, co działo się w zaciszu Twojego czystego serca, właśnie wtedy, kiedy czekałaś na narodzenie Syna. Co przeżywałaś w czasie wszystkich wydarzeń z tego czasu Twojego, Twojej brzemienności? Jakie myśli pojawiały się w Twojej głowie, jakie pytania sobie zadawałaś? Maryja, jako wolna od grzechu pierworodnego, miała dar poznania niezakłóconego przez szkody, jakie grzech wyrządził w duszach. Nie oczekiwała Mesjasza zdobywcy, na jakiego czekali ówcześni ludzie zrzeszeni w różnych stronnictwach. Zdawała sobie sprawę, że Królestwo Zbawiciela nie będzie z tego świata. Zdawała sobie sprawę z zapowiedzi proroków, których Zbawiciel został poddany prześladowaniu. Dobrze rozumiała Izajaszowe słowa o cierpiącym słudze pańskim. Przez ten, przez ten czas trwał jej nieustanny dialog z Bogiem, dzięki któremu mogła zrozumieć, czego Bóg oczekuje od matki Jego Syna.
Przed tak wielkim sakramenty, upadajmy wszyscy wraz. Niech przy Nowym Testamenty stary prach ustąpi czas. Zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara nas. Bogu Ojcu i Synowi, hołd po wszystkie wieki. Niech podaje wiek wiekowi ten triumfu dzięki czci, a równemu im Duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Się Misterium Chrystusa odkupił, zachowaj w nas dzieło swojego miłosierdzia, abyśmy nieustannie czcząc tajemnicę naszego zbawienia, mogli osiągnąć Jego przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie.
Wielbię Ciebie w każdym momencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Ale Cię łąki upajone, góry doliny zielone, ale Cię cieliste gaiki, źródła i kręte strumyki, są i wraz morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza, jej splata. Ona dzieł boskich korona, nad anioły wywyższona. On jest anioł nieba dzieli, nie gardzi dary naszymi. Wdzięcznym strumyk i mruczenie, ptaszęta słodkim kwilenie. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję.